Siema, to już kolejna próba nagrania filmiku. Z tego powodu, że jestem na hodowli, jest dosyć głośno, ale wyłączyłem jedną pompę, także powinno być mnie słychać. Chciałem się odnieść do tego, co się dzisiaj wyprawiało na Facebooku odnośnie ataku na to, że rozmnażamy aksolotle. No to kilka sprostowań. Po pierwsze, nasze aksolotle wykluły się szóstego grudnia. szóstego grudnia, jak tylko z jajek wyszły, od razu wysłaliśmy papiery do P I W-u z prośbą o kontrolę miotu. Na kontrolę miotu czekaliśmy dosyć długo, bo kontrola przyszła dzisiaj, czyli drugiego lutego. I co dalej? Zarzucono nam, że mamy syf w akwariach. No to wam powiem tak. Ten syf, który tam jest, to jest syf, który sami tam dodajemy. A po co? Po to, że okazało się, że aksolotle nie tylko potrzebują jedzenia, ale również balastu w postaci mułu, który zjadają razem z e, jedzeniem, ochotką i e, tubifexem. E, ten muł sprawia, że one dużo lepiej trawią, nie mają żadnych problemów z, z trawieniem i bardzo ładnie nam rosną przy zerowej śmiertelności. Jedyna śmiertelność, jaką odnotowaliśmy przy naszym odchowaniu e, aksolotli, e, to była śmiertelność wynikająca z, kan- z kanibalizmu i była ona maksymalnie na poziomie piętnastu procent, może nawet mniej. Także em, specjaliści internetowi, jak chcecie przyjść na szkolenie, bardzo chętnie Was nauczę, jak rozmnażać aksolotle bardzo wydajnie i rozwiązać te wszystkie problemy, z którymi sobie na co dzień nie radzicie. A przeobrażanie się młodych aksolotli i związana z tym śmiertelność jest związana tylko i wyłącznie z tym, że wasze pasoży- aksolotle mają pasożyty. Wszystkie aksolotle, które udało mi się kupić gdzieś tam w Polsce, były zarażone nicieniami. Po odrobaczeniu aksolotli skończyły się problemy z zdychaniem podczas przeobrażania. Aksolotle po prostu były wycieńczone tym, że miały nicienie i dlatego zdychały, z czym były rozwią- związane problemy w zeszłym roku z rozmnażaniem, ale to zostało rozwiązane. W tym roku dodaliśmy muł, dodaliśmy dużą ilość planktonu oraz rurecznik i ochotkę w formie żywej i osiągnęliśmy wynik w rozmnażaniu aksolotli, o którym Meksykańcom tylko się śni. Tak więc dziękuję i tyle chciałem powiedzieć. A może jeszcze w sumie powiem krótko o tym, jaki mamy system do rozmnażania aksolotli. Nasz system do rozmnażania aksolotli składa się z um, Ośmiu akwarii, w których w sumie jest tysiąc dwieście litrów, a w panelach filtracyjnych jest w sumie około czterdziestu litrów złoża filtracyjnego, które służy jako podstawa do tego, żeby utrzymać biologię. Wszystkie aksolotle pływają na jednym obiegu, a za utrzymanie temperatury odpowiada wymiennik ciepła. Wymiennik ciepła składa się z rurki o długości sto pięćdziesiąt metrów, która nam grzeje naszą wodę, która trafia do osmozy, a w, przy okazji chłodzi nam aksolotle, utrzymując stałą temperaturę. Z racji tego, że pobieramy non-stop wodę, bo osmoza jest zbierana dzień i noc w przypadku naszej hodowli, to mamy za darmo chłodzenie u aksolotli i na te tysiąc dwieście litrów w obiegu spokojnie starcza. No. Także w tych pięciu akwariach z powodzeniem udało nam się utrzymać około pięćset sztuk aksolotli młodych z jednego miotu przy praktycznie zerowej śmiertelności. Ktoś ma jakieś pytania?